Shh, baby. Just another nightmare.
Zasnął w samochodzie.
Everything's fine. You dozed off.
Ale ruchy warg były słabe.
Right. Anything more than dozed off would be news for everyone.
Cheer up, handsome. We're here.
<laughs> Nie jest radosnym typem człowieka. No, się raczej nie było.
Welcome to Bright.
Twin Peaks.
Zobacz, jaka, jaka paradoksalna nazwa, nie?
E, Bright Peaks. Powiedział Alan Wake, który śni. I to jest jego problem.
No.
Dobra robota, Microsoft. Dobra robota. Bardzo dobrze tworzycie.
Microsoft?
Czy ktoś tam.
Remedy?
Ukradnij, ukradnij torebkę.
Przewinąłem to pół zapisu.
Jest w środku tego samochodu.
Po, podziwiajmy rzekę. A, nie da rady.
Let's act like we're on vacation. Go stand next to that old gentleman there. I want a shot of you with the town in the background.
Fajna woda.
Sure.
Znaczy mogło być lepiej, ale
I'll even give you a title for the shot.
Jest niezła.
A city boy, moments before he got eaten by a bear.
Ładny most. O, ref, odbicie w wodzie. Chciałem powiedzieć refleksję w wodzie.
też by było dobrze. Miałem stać koło tego dżentelmena.
Hi.
O mój Boże, Burgess Meredith.
Hello there. You picked a good time to visit our town. Deerfest is just two weeks away.
Deerfest, huh?
O!
Did you hear that, honey?
You have a lovely wife, uh, if you don't mind me saying. I- I'm Pat Maine, by the way. Nice to meet you.
Główny zły.
Yeah, I'm Alan Wake.
I won't pretend I don't recognize a famous writer such as yourself, Mister Wake.
Nie wiem, czy główny zły, ale na pewno zginie. Musi zginąć.
Masz dwie opcje.
A pleasure. I'm an avid reader myself. I hope this isn't too presumptuous of me, but I'm the night host at the local radio station. Any chance I could get an interview?
Look, Mister Maine, I'm on vacation. In fact, I'd appreciate it if we could keep my being here just between the two of us. I'm sure you understand.
Puste to miasto. Się tak właśnie przyglądam.
Fair enough. You can trust me to be discreet. Not a hard man to track down if you change your mind, though.
Pardon.
I hope you two have a lovely holiday.
Ale sobie naleję picie.
Albo to, albo się odlewasz.
Ha, ha, ha.
Fresh seafood.
Dobra.
Było.
Um, <laughs> to nie nasz. Ale fajnie szyberda.
Nie, ale była w nim torebka.
I got a couple of really good ones. And I see you made a friend. That's cute.
Right. Yeah?
On ma telefon.
Hey, bestseller.
Tu jest zasięg.
Bardzo szybko wyciągnął też ten telefon.
How's my favorite writer?
No. Jakby w rękawie miał.
Are you there yet?
Barry. Yeah, we just got here.
Are the locals giving you trouble?
Bat komórka.
Just say the word and I'll hop on a plane and come make sure that you're left alone, Al.
Oracle.
No, Barry, we're fine.
Great, great. Just want to make sure you can relax and recharge.
Możesz już odłożyć ten, ten aparat.
So, how is the place? Has it got your
Chyba że chcę robić
Alice.
creative juices flowing?
zdjęcia na...
Barry, we're just settling in.
Okay, Al. I'll call back later to make sure you're doing okay.
Na... Jak jest sufit po polsku?
And you call me if there's a problem.
<laughs> Niebo, o, tak.
Ceiling, ceiling.
Okay. Just looking out for you, buddy.
Niebo chcia... Chyba że chcę zrobić zdjęcie
Talk to you later.
I love you too, Barry.
niebu.
You know he's going to be calling you every five minutes.
Barry is Barry. I can always turn off the phone.
What did I tell you?
Text message from Barry. He says hi to you too.
To szybko ją napisał.
No.
Odłożył telefon może dziesięć sekund wcześniej.
Może jest Azjatą.
Alan, we're here. Come on, let's get back to the car.
Jezus Maria, wielki jeleń. Boss, boss w późniejszych częściach gry.
Dajcie, dajcie mi go ujeździć.
Bez wątpienia będzie za tobą gonił wielki jeleń przez to miasto. Musi być.
Jakoś tak niestabilnie zamocowany, nie?
No. Rzeczy...
Come on, Slowpoke.
No, buja się straszliwie.
You get the full service here. I've made all the arrangements.
Chciałbym go Ej!
I drive the car. I'll even carry the bags.
No właśnie mówiłem, torebkę.
All
Moment.
We need to stop at the local diner to
To jednak nasz
To jest twój samochód.
get the key from the landlord, a Mister Carl
samochód?
Wyglądało, jakby się wsiadała z innego.
Stuckey. He's waiting for us.
Tak.
<laughs> Wakacje i najlepszy interes życia.
I'll go fill her up while you get the key. I'll pick you up here in, say, fifteen minutes.
Sure.
Alan, thank you for coming here with me.
Ona będzie musiała szybko zginąć, żeby on mógł mścić czy coś.
I love you too. Go on.
Hmm.
I'll promise to behave.
On nie jest typem mściciela. Podejrzewam, że ona raczej zginie i on będzie jej szukał. Jak było w Silent Hill.
I'd forgotten there were still places like this.
A, też ma sens, ma sens.
Ups.
Towns where everybody knew everybody.
Welcome to the Oh Deer Diner.
Hi, I was wondering if you could help me. I'm looking for...
Mister Wake, Alan Wake. Oh, God, I am your biggest fan. I know people say that all the time, but I really am.
Tak, to zadziałało.
I'm glad to hear that.
Rose.
Rose, I'm looking for Mister Stuckey. Carl Stuckey?
Carl? Oh, of course, Mister Wake. He must have gone to visit the restroom. He'll be back in a moment.
Szybko, zanim wróci, podstaw ten makietę i
I can't believe it. I've got all your
Dobra.
uciekaj. Ona będzie z nią rozmawiać
books.
<laughs> O,
I
godzinami, zanim zda sobie
właśnie.
got the cutout from the bookstore
sprawę.
Uh, right.
when they took it out of the window.
Mhm.
So much for a quiet vacation.
Mhm.
No.
O, mhm.
And you keep it here. Well, okay.
A,
Good for you.
Co tam się...
<laughs> to jest jakiś stalker. Co od, dookoła muszę przejść? Nawet nie mogę biegać.
Try the coffee. Just don't blame me when you fall in love, 'cause it'll break your heart when you have to leave.
Rusty here is no longer human.
Do me a favor, Sonny. I could really use a tune right now. Coconut, number six in the jukebox. I'd do it myself, but both of my
Dobra.
Ciekaw jestem, czy musiałeś to zrobić, czy mogłeś być dupkiem i
legs have gone to sleep.
Mogłem.
nie wpuszczać, albo puścić coś gorszego.
Bad circulation.
O, to jest plan.
Yeah.
Are you serious? Coconut again? You disgust me.
Korn.
Call yourself a rocker. Unbelievable.
Uh, it does that.
Spoko.
It gets stuck.
Bez pytania, czy działa, czy coś.
Yeah, you need to give it a good solid whack. Now that's what I'm talking about, yes!
Aha, teraz mi to mówisz.
Ale delay mam. Jezus.
Dobra, inna, inna melodyjka.
This is it. I've died Gone to
Okej? Leci tam coś, bo ja tak Nie słyszę za bardzo.
Tak.
A nie, coś jest, rzeczywiście.
Termos z kawą.
Ty właśnie ukradłeś termos z kawą?
Ojej. Tak.
Jeden ze stu.
Don't go in there, young man. You can hurt yourself in the dark.
Okej.
I think I can handle it, ma'am. I didn't want to wait. I wanted to find Stucky, to get the key and get out as soon as possible.
Więc wejdę do toalety, żeby z nim porozmawiać.
The waitress was giving me a headache.
Uuu, to może do tej.
Overeager fans always did.
O. A tutaj mogę zapukać. Do damskiej nie mogłem.
Hello? Mister Stucky?
Nie żyje.
Jest tak. Padł.
Carl couldn't make it. Unfortunately, he was taken ill. But I have the key for you and instructions on how to get to the lake.
O, Jesus.
Okay.
I wish you a good stay in my cabin.
Taka ręka odpada.
I'll come by later to check how you've settled in. And to meet your wife.
Fuck.
I insist.
Thanks.
On też nie ma za miłej miny.
Że co, że to jest y, personifikacja ciemności?
Ja zgaduję, że ona ma...
To, to latarkę, o nie mogę.
O, teraz może się jej przyjrzeć. W filmiku tego nie robili, jak ona wygląda.
Cauldron Lake is a special place. Very inspiring.
O, a, kobieta. Trochę jak to tutaj. Może to siostry czy coś. Chociaż nie, to chyba jest ta, co stoi i podgląda, jest starsza.
You got lucky this time, young man. You can hurt yourself in the dark. This
A gra wygląda naprawdę ładnie.
Even that sounds better than your singing.
Are you all right?
Splendid, splendid! <laughs> Damn hernia. It swells up like a balloon if I...
The Andersons, they're, uh, local musicians. We're waiting for Doctor Hartman to come pick them up.
On ma fajną czapkę.
They wandered off from his clinic at the Cauldron Lake
Chciałbym mieć czapkę.
Bye, Mister Wake.
Łe, ja już myślałem, że będę chodzę, chodzenie po otwartym mieście.
Mission accomplished. The key and the directions.
My hero. I got some flashlights, just in case.
Boska latarka!
Wow.
Taki.
Hey, wait! Missus Wake! Your... your keys!
O nie. O nie.
That diner was a real nut house.
Can you believe this place?
Twoja teoria.
This would make a wonderful setting for a book.
Będzie tu pasował.
We're supposed to be on vacation, Alice. I'll figure it out when we get back home, okay?
Okay. We can talk about this later.
Pat Maine here on K B F F M.
I didn't want to talk about it. I wanted to bury my head in sand.
Beautiful evening here in Bright Falls. Here's another one of my favorites to go with it.
Once upon a time, I was a successful writer, but that was a long time ago. I hadn't been able to write a word in two years, not since my last book.
Antyaliasing muszę, znaczy ten V-sync muszę włączyć.
Hmm. Nawet nie wiem, co to jest, ale wierzę ci, że to potrzebne.
And now the weather. It's gonna be a
Wow.
Synchron...
Aha!
clear night, so you folks might want to look up every once in a while, see those Stars winking down at you.
Wiesz, żeby klatki nie przecinały tak w połowie.
It gets pretty dark out here, but they'll
Wow, to wynajęte mieszkanko. Ja
Ile to ma soczewek?
light your way.
chciałbym w takim mieszkać. No rzeczywiście, to jest dużo sielanka. Ale podoba mi się to, że to nie jest taka przesadzona sielanka.
Dlatego taka muzyka.
Że pogoda jest taka nieidealna i tak dalej, bo często gry po-, wpadają w tę pułapkę, że jest, wszystko jest pięknie, a potem jest beznadziejnie.
No. Ale jaka fajna wyspa, nie?
No to jest fajne.
Wow.
Chciałbym na takim wakacje spędzić.
It's gorgeous, Alan.
It's something, all right. Don't worry, honey. I'll get you inside safe and sound before it gets dark. And I've got the flashlight.
I know.
Tu jest na pewno dużo trupów, jeśli to
Alice had a
Czy ona
są trupy.
phobia, the fear of darkness.
się boi ciemności? O! To tam.
I wanted to make sure we were inside with the lights on before sunset.
Przewidujesz przyszłość na chwilę przed tym, jak coś się dzieje. <laughs> Jaka będzie następne słowo, które Alan powie?
Szybciej.
Are you sure you read the directions right?
Nie.
It's nothing like in the
Znaczy, Alan.
No wiem,
To on mówi, więc...
brochure. It said near the lake, not on it.
ale nie powiem.
Hmm, okej. Do końca gry się nie odezwie.
Okej.
<laughs> Ja będę pamiętał. Może będzie szybciej. Będzie na przykład nie będzie mógł otworzyć drzwi i powie come on, który będzie przetłumaczony na szybciej.
<laughs>
Come on.
<laughs> Dobrze. Okej, wspólnie przewidujemy przyszłość.
It's dark in there. We need lights. Can you figure out how to get the power on, honey?
Co on robił drugą ręką?
Przymierzał.
Ale czym? Hojo! Celuję w ciebie drugą dłonią.
Najwyraźniej.
E, ładnie tu. Jezu, te cienie, cienie w tej grze są niesamowicie dobre.
A, bo ja muszę...
Hello?
Czy jest tu jakiś żurnal quest log?
Anyone here?
Termos. Spoko. Tylko po co ja zbieram te termosy? Przecież wiadomo, że nie, że nie zbiorę całej stówy.
Ja bym próbował. Ale ty znasz mnie, ja takie rzeczy robię.
Ja wiem, ale nie wiem, czy jest na to czas.
Kiedy coś ma swoją fizyczną wersję w grze, ja to robię. Kiedy coś jest tylko i
Wow, ale te drzwi mnie
For a moment, the
wyłącznie
zaskoczyły.
oppressive feel of the nightmare I had seen on the ferry returned.
achievementem, to nigdy tego nie robię.
Damn.
Zobaczmy, zobaczmy. A.
I needed to get the power running in the cabin.
Big Daddy?
No.
There had to be a fuse box or a generator somewhere on the island.
Był, był tam na plakatach, nie? W jego śnie.
No proszę, nie wiedziałem.
Nie zauważyłeś? Dwa razy był. Łącznie. Raz powiedziałeś, że to latarnia świeci, a to Big Daddy świeci.
The cabin looked like a time capsule from the sixties, or even earlier.
Że ten Big Daddy to ten Bóg, który zsyła latarki i pistolet?
To by było interesujące. Czy tam coś stało na y, drugie okno na parapecie?
Drugie okno. To okno parapet?
No, to okno parapet. Się zdawało, że to coś jest. Widzisz? A nie, to czarna kropka tam jest, to wewnętrznie.
Nie. No.
Może kula tam.
Eee, to jest dziwne.
Kruk. Chyba.
Gdzie ja idę?
E, zgaduję, że zasilanie masz włączyć, a znaczy wiem, że masz włączyć zasilanie i zgaduję, że ono jest w piwnicy, czyli spróbuj pod schodami. Tam by logicznie było wejście do piwnicy.
O, to są drzwi.
Nawet dwa.
Zamknięte.
Są jeszcze jedno.
O!
To jest dziwne, bo tak zaraz za kuchnią.
Może na zewnątrz. Coś miga.
Radio.
Klub.
The Deerfest guests have already started to arrive.
Włącz.
Just ran into one on the ferry. A famous artist, no less. We'll see if we can rope him into an interview later on.
Dzięki za dyskrecję.
Now, let's uh, go to the phones. Caller, you're on K B F F M.
Dobra, biorąc pod uwagę. Dwa lata temu napisałeś książkę.
Hi, Pat. It's Rose.
Ostatnio, on o tym mówił.
Why, hello, Rose. What's on your mind?
Ale twoje wyci- wycięcie stało tam.
Ciągle, ciągle, tak.
The power cable goes to that shed over there.
Ciągle plakaty są. Co, już, już wszystkie baterie poszły? Było pięć.
E, to był sen.
Nie. Jak wchodziłem tu do, do pomieszczenia.
To w takim razie wszystkie poszły. Zbadaj.
The island had once been the site for a love story. Maybe it would be that again.
Co to za litery? T Z?
E i B. E plus B. Albo T plus B.
Bo mi się wydaje, że T Z.
T Z plus B Z. Możliwe.
Nie wiem. Dobra.
Tylko jakie imię zaczyna się na T Z? A jeśli to nazwisko, to dlaczego z małej litery?
Dobra. Nie wiem, czemu obchodzę to od drugiej strony.
Tu są drzwi.
No, to nie, nie byłyby drzwi.
Ale to nie, to, to raczej nie jest...
Gra została zaprojektowana, żeby drzwi były tu.
An old generator had been connected to
Tadam!
A, właśnie chciałem powiedzieć, że to, to raczej nie jest generator, ale myliłem się.
the power cable.
Co ty robisz? A, no, okej. Jedna z tych minigier.
Dość ciekawe te minigierki.
No, spełniają swoją funkcję.
Przyznam.
Ja pamiętam tą minigierkę otwierania drzwi z Dead Island, bo była trudna i beznadziejna.
Good work, honey. I'll freshen up a bit and start settling in.
Okay, I'll look around a bit.
Czy trawa jest?
Sure thing. Have fun.
Tak, z każdej strony chyba wygląda identycznie.